I like the weather today, and you? Yes. Okay, uh, so we're gonna start from a quick board game. So I need you to split into groups. Zdecydowanie bycie nauczycielem to jest trudna sprawa. Też myślę, że przed projektem nie zdawaliśmy sobie z tego sprawy.
No z każdą lekcją jest łatwiej, wiemy no, czego się spodziewać po rodzicach. Czasami idzie no, trochę wolniej, czasami jest pyk, pyk, pyk już.
Jest bardzo sympatycznie, jest miło. Ja nie miałem nigdy kontaktu z językiem angielskim. Nauczyłem się czegoś. Lekcje zmusiły mnie do cotygodniowego chociaż przygotowania się na te lekcje.
Have you got this t-shirt in other colours?
We've got it in white, black, red and purple.
Jeszcze nam się nie zdarzyło, żeby na przykład materiału nam zabrakło, ale jest naprawdę bardzo fajnie. No i fajnie jest też rozmawiać z rodzicami po angielsku, bo już coraz więcej umieją.
Łatwo było przełamać tremę dorosłych przed kontaktem z młodymi.
Pierwsza konfrontacja, no trochę jest dziwne, ale się też przyzwyczaić, jest, jest w porządku.
Tak jak pani powiedziała, łamanie lodów to było najtrudniejsze, z czym przyszło nam się zmierzyć. Ale dwie, trzy lekcje i rodzice już uśmiechają się do nas, żartują z nami.
Dzieciaki są bardzo zaangażowane. Ja osobiście trochę uczyłam się tego angielskiego, ale jest to dobra lekcja przypomnienia.
Tremy nie było w ogóle. Tak poza tym bardzo fajnie to jest, podoba mi się to i trochę tam nowego coś człowiek doświadczy w tym języku angielskim.
Koordynator projektu, pani Iwona Jachnik.
Jestem bardzo zadowolona, przede wszystkim jestem bardzo dumna z mojej młodzieży. Dla nich ten projekt stał się takim motywatorem też i do nauki, bo ja widzę, że w momencie, kiedy dziewczynki na przykład przygotowują lekcję związaną z gramatyką, to one najpierw chcą być przygotowane w stu procentach. Przed lekcją pytają mnie w razie czego, a gdyby rodzice zapytali o to, to jak mamy odpowiedzieć, a w takiej sytuacji, czy aby na pewno tak jest. I ja wiem, że ten projekt daje im nawet nie tyle co frajdę, ale oni sami się uczą. Rodzice zawyżyli nam poziom, bo spodziewaliśmy się, że będą absolutnie wszyscy od podstaw uczyć się języka angielskiego. Okazało się, że mamy bardzo zróżnicowaną grupę.
You live in, in Hollywood near seaside.
Okay. Przed nami leżą materiały do waszych lekcji. Czy te materiały przygotowywaliście sami? Dużo jest tutaj rysunków, dużo wykresów.
Tak, większość ćwiczeń robimy sami. Staramy się, żeby one były na takim poziomie, żeby wszystko było zrozumiałe. Tłumaczymy wszystko, wypisujemy na tablicach.
Te materiały są najważniejsze, żeby nie robić czegoś takiego suchego, żeby tu chodzi o to, żeby się zintegrować z rodzicami.
Twoja mama uczestniczy też w tym kursie. Igor, powiedz, próbujesz w domu z mamą rozmawiać po angielsku?
Szczerze mówiąc, czasami tak. Z tego, co zaobserwowałem, to moja mama na przykład nie zadaje mi pytania po polsku, tylko po angielsku. No i to jest bardzo fajne, że ona tylko chce się po prostu uczyć.
Wszyscy jesteśmy pod wrażeniem.
Zająć.
Teraz następne zdanie.
Bardzo Wam dziękujemy za Waszą pracę i zaangażowanie w, w naszą edukację. Tak.
Ci, którzy nie znali angielskiego, na pewno mogli bliżej poznać ten język, a ci, którzy już znali, przypomnieć sobie, jak to było, jak żeśmy się uczyli.
To były bardzo miłe chwile spędzone z Wami i uważam, że jeśli byłaby to możliwość w przyszłym roku, to chętnie bym uczestniczyła. Ale niestety zostałaś na następny klas.
Było bardzo fajnie i super.
To była przednia zabawa.
A ja dziękuję pomysłodawcom tego projektu i wykonawcom.
Była